Załóżmy, że kupiliście sobie nowy dysk SSD PCI Express 5.0, no bo potrzebowaliście coś szybszego, coś dla profesjonalistów. Odpalacie benchmark po instalacji oczywiście dysku na płycie i widzicie takie coś, czyli no miało być 14 500, a mamy raptem 7100. No to chyba niezły scam, no bo miał być dwa razy szybszy, a jest dwa razy wolniejszy. Otóż nie. Po pierwsze, dysk może być zainstalowany w złym slocie, w sensie na płycie głównej, bo oczywiście tych slotów tutaj mamy całkiem sporo. A po drugie, może być źle to wszystko ustawione, skonfigurowane w samym BIOSie. No i jest jeszcze kolejna opcja, być może to jest wasz drugi dysk PCI Express 5.0 i pierwszy na przykład działa z pełną prędkością, owszem, ale ten drugi już nie. No i pytanie brzmi, dlaczego? Otóż zakładając ten ostatni scenariusz, no to niestety, ale tak jak widzicie, w zależności od płyty głównej trzeba odpowiednio zainstalować te dyski. Nie jest to takie logiczne niestety. Trzeba sobie wejść na stronę producenta płyty, no i czytamy, że w pierwszym slocie będzie oczywiście działał dysk z PCI Express 5.0 pod liniami CPU, ale już, żeby uruchomić drugi taki dysk, też PCI Express 5.0, musimy już zamontować ten dysk w slocie oznaczonym czwóreczką i w tym momencie, żeby on działał w tej konfiguracji, musimy go wspomóc jeszcze chipsetem. Czyli musimy sobie wejść do BIOSu i to wszystko oczywiście odpowiednio ustawić, co mamy dopiero napisane tutaj O z gwiazdką. Czyli że M2_4 default from chipset can support PCI Express 5.0 razy 4 from CPU by manual BIOS adjustment. No i teraz jak to ustawić? Otóż jak się odpali nam BIOS, no to musimy sobie pierwsze wejść w tryb zaawansowany. Potem przechodzimy sobie jeszcze raz tutaj do tego trybu zaawansowanego. Wchodzimy sobie w PCI Express Subsystem Settings i dopiero tutaj możemy sobie wszystko ustawić tak jak trzeba. Teraz tak jak widzicie wszystko jest defaultowo, czyli w wersji automatycznej, a my potrzebujemy sobie wejść tutaj do tej zakładki i w tej zakładce ustawić sobie opcję tą, czyli PCI Express E1 ma być razy 8, E2 ma być razy 4 i M2_4 ma być razy 4. Oczywiście no, spowolnimy w ten sposób złącze dla karty graficznej, natomiast w praktyce nie powinno to być jakoś bardzo mocno odczuwalne, jeżeli chodzi o jej wydajność. I jasne, trochę tych FPS-ów tam ubędzie, też miejcie tego świadomość, ale to jest jedyna opcja, żeby odpalić dyski z pełną prędkością, więc niestety coś za coś. Więc klikamy sobie Enter, tego nie musimy przestawiać, teraz klikamy sobie F10 i teraz komp się uruchomi ponownie, on na chwilę zgaśnie, ale to się nie przejmujcie, uruchomi się i odpalimy test. Tak jak widzicie, w tym momencie wszystko działa. Mamy dwa razy większy transfer, więc wszystko się udało.